Bonjour Oleśnica. Za te dziesięć lat to tylko tak chciałabym powiedzieć, że Geneclos Oleśnica to jedna droga, jedna rodzina, jedna Europa.
Idea miast partnerskich ma swoje korzenie i uwarunkowania historyczne. Już dawno zauważono bowiem, że największą rolę w integracji narodów będą odgrywać społeczności lokalne, a nie rządowe elity. Na początku lat dziewięćdziesiątych do zacieśnienia międzynarodowych więzi partnerskich dołączyły także kraje Europy Środkowej. Idea miast partnerskich rozkwitła na nowo. Do tej idei dołączyła Oleśnica, a jednym z miast partnerskich stało się francuskie Geneclos. Na początku lat dziewięćdziesiątych Fundacja Polsko-Francuska realizowała program szkolenia administracji pod nazwą Skrzydła dla Polski. Z rejonu Dolnego Śląska na szkolenie wyjechały cztery osoby. Byli to sekretarze Wrocławia, Dzierżoniowa, gminy Kostomłoty oraz Oleśnicy.
Nasza grupa została skierowana do Poitiers, stolicy departamentu de la Vienne, który leży w zachodniej części Francji. Naszym zadaniem było obserwowanie pracy administracji francuskiej oraz próba zaadaptowania pewnych rozwiązań francuskich na gruncie administracji polskiej. W Poitiers po raz pierwszy spotkałem się z przedstawicielami miasta Geneclos, ale przede wszystkim miałem okazję poznać panią Florence Forsyth, która była odpowiedzialna za współpracę z państwami w Europie Wschodniej z ramienia Departamentu La Vienne. I dzięki tej pani i naszej współpracy w okresie późniejszym doszło do nawiązania porozumienia z miastem Geneclos.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku do Francji udała się pierwsza oficjalna delegacja Oleśnicy, w skład której weszli ówczesny przewodniczący Rady Miasta Waldemar Mieszała, burmistrz Jan Brąś oraz sekretarz miasta Zbigniew Rybak, a także artyści Barbara Cichocka, Waldemar Gromolak oraz Wiesław Piechówka.
Myślę, że dzięki takim i innym spotkaniom nigdy żadnych problemów nie będziemy rozwiązywać podobnie, jak tam zechcieli je rozwiązywać.
Delegacja została bardzo serdecznie przyjęta przez gospodarzy. Sympatycznym zaskoczeniem było zakwaterowanie gości w prywatnych domach. Przyczyniło się to do nawiązania kontaktów, które trwają do dzisiejszego dnia, a zaprzyjaźnione rodziny odwiedzają się wzajemnie od ponad dziesięciu lat. W trakcie pierwszej wizyty goście zwiedzili Geneclos i okolice. Duże wrażenie wywarło Muzeum Morskie oraz Futuroskop, nowo wybudowany kompleks rozrywkowy, który cieszy się ogromną popularnością we Francji. Podczas wizyty nasi plastycy wystawili swoje prace, a koncert gitarowy Waldemara Gromolaka spotkał się z owacyjnym przyjęciem.
Owocem dziesięcioletniej współpracy z Francją są między innymi wymiany kulturalne. Gościliśmy w Oleśnicy zespoły francuskie, a nasi muzycy, plastycy oraz fotograficy byli ciepło przyjmowani przez społeczność Genéclos. Do współpracy dołączyły również biblioteki.
Biblioteki w Oleśnicy i w Genéclos od lat bardzo dobrze współpracują ze sobą. Współpraca ta polega głównie na wymianie doświadczeń, ale również na wymianie księgozbiorów. W Oleśnicy francuskojęzycznego i w Genéclos polskiego. Dzięki pomocy Marie-Lo Brunet z biblioteki w Genéclos w roku francuskim mieszkańcy Oleśnicy mieli okazję spotkać się z pisarzem francuskim Gérardem Moncomble.
Bardzo aktywnie kształtuje się współpraca oleśnickich miodziarzy z francuskimi winiarzami. Co roku grupy te goszczą się wzajemnie z okazji Dni Europy w Oleśnicy oraz targów wina w Genéclos, a wielu oleśniczan zostało przyjętych w skład Bractwa Winnego. Znaczącym elementem współpracy między Oleśnicą i Genéclos jest wymiana naszej młodzieży z francuskimi rówieśnikami.
Od pięciu lat uczniowie naszych szkół Gimnazjum numer trzy i Gimnazjum numer dwa współpracują ze szkołami z Genéclos i z Longcroix. Forma, jaką wybraliśmy, jest najlepszą chyba do tego, jak poznać obyczaje, kulturę, edukację, ponieważ dzieci mieszkają bezpośrednio u rodzin. Następuje wzajemna wymiana, dzieci francuskie przyjeżdżały do nas tutaj. Miały okazję poznać nasze miasto, cały Dolny Śląsk i zawsze wyjeżdżają stąd zachwyceni. Nasze dzieci z kolei miały możliwość szlifowania języka angielskiego, nabrania pewności siebie i poznania pięknych okolic naszego miasta partnerskiego.
Wiele dzieje się także w rywalizacji sportowej między naszymi miastami. Wielokrotnie z okazji biegów Psujka gościliśmy u siebie francuskich biegaczy, a nasza młodzież wyjeżdżała do Genéclos na turnieje piłkarskie Futuroskopu.
Nasi młodzi sportowcy już po raz drugi brali udział w turnieju piłkarskim w zaprzyjaźnionym Genéclos. Jesteśmy bardzo mile przyjmowani przez organizatorów i mieszkańców miasta. Młodzież nasza ma okazję do poznania rówieśników z Francji. Sam turniej jest bardzo dobrze zorganizowany, a jego głównym przesłaniem jest czysta gra fair play. Mogę tutaj się pochwalić, że nasi uczniowie dwukrotnie zostali wyróżnieni tym pucharem.
Mija właśnie dziesięć lat od sformalizowania naszej wzajemnej współpracy, to znaczy współpracy między Genéclos a Oleśnicą. Te dziesięć lat wypełniliśmy szeregiem działań i przedsięwzięć, które najlepiej obrazuje przed chwilą przedstawiony film. Mieliśmy okazję i przyjemność się wzajemnie uczyć. I podkreślę tu słowo wzajemnie. Jak na początku uczyliśmy się prawie wyłącznie my, obserwując wiele rzeczy, sposobów rozwiązania problemów, w tym również komunalnych, tak myślę, że wnosząc naszą świeżość i otwartość do naszej wzajemnej współpracy, mieliśmy okazję uczyć również naszych francuskich partnerów. Mam nadzieję, że również w przyszłości nasza współpraca zaowocuje samymi dobrymi doświadczeniami, bo przecież wszystko, co najlepsze, to jeszcze przed nami.